Dobra, a możesz trochę ciszej?
Oj weź, młody! Tobie też by się przydało. Hm?
Cześć, nazywam się Angelika Olszewska, jestem aktorką, absolwentką Akademii Teatralnej w Warszawie i obecnie przygotowuję się do maratonu.
Wow. To tak trenujesz, tak?
Nie twój interes.
Dobra, weź. Nie, sorry za, za to, że ci przerwałem poranny trening.
Spoko. Ja też nie powinnam puszczać głośno muzy.
Jestem zupełnie normalną kobietą, która miewa gorsze i, i lepsze dni.
Mamo, nie mów do mnie skarbeńku, okej? Już chyba skończyłam szkołę.
Właśnie, skończyłaś. I co z tego?
A ten znowu swoje. O, jaki się pobożny znalazł.
Już masz ze sobą pierwszy raz?
Ja śnię o tym, że jestem jak, jak tysiące innych. Dlaczego to musi trwać wiecznie?
Może wiesz, że, że mnie nie sypnąłeś.
Nie ma za co. To nie twoja wina. To ja chciałem z tobą porozmawiać.
A to... To o, o nim chciałeś pogadać, co? No my na razie to jeszcze jesteśmy pokłóceni. Ale myślę, że kiedyś się pogodzimy. No. Ej.
Spadaj.
Ty weź to wyrzuć.
Mm.
No wyrzuć to! Weź się suń.
Weź, nie jaraj.
Weź. Jarmuż! Ewuniu!